Dzień dobry Państwu. Miło nas wszystkich widzieć już na, na jawie, można powiedzieć, nie tak jak online. Cieszę się ja, na pewno moi koleżanki i koledzy również cieszą się bardzo z tego i otwieram, chciałam powiedzieć, że otwieram obrady dwudziestej ósmej sesji Rady Miejskiej w Zabłudowie, ósmej kadencji samorządu. Witam serdecznie wszystkich obecnych radnych, witam burmistrza Adama Tomanka, witam Wiesława Dobrowskiego, zastępcę burmistrza, witam Monikę Lisowską, sekretarz gminy i witam panią skarbnik Jolantę Iwaniuk. Bardzo nam miło, że <laughs> przyszliśmy wszyscy na salę konferencyjną. I po prostu witam, jeśli ktoś przybył gdzieś z gości albo nas jest, po prostu ogląda też, witam wszystkich obecnych, którzy uczestniczą może online w obradach dzisiejszej sesji. Informuję, że ilość obecnych radnych na sali obrad zabezpiecza regulaminowe kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Porządek obrad otrzymali Państwo wraz z zawiadomieniem na sesję. Czy radni mają jakieś uwagi do przesłanego porządku obrad? Nie widzę. Burmistrz wniesie o rozszerzenie porządku obrad o jeden punkt, to jest, jak wcześniej przedstawił, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia w sprawie realizacji zadania publicznego w zakresie lokalnego transportu zbiorowego na terenie gminy Michałowo przez gminę Zabłudów.
Dokładnie, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ten projekt uchwały, który chciałbym, żeby był obradowany podczas dzisiejszej sesji, wpłynął akurat z gminy Michałowo dosłownie w tamtym tygodniu, w ostatnim momencie, a nie chcielibyśmy zwlekać i czekać na kolejną sesję. Wobec tego miałbym prośbę, żeby ten projekt uchwały został uwzględniony w porządku obrad. Dziękuję.
Wobec tego zwracam się do radnych z pytaniem, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku o zmianę porządku obrad i będę po kolei wywoływać, wyczytywać nazwiska, imiona radnych i proszę powiedzieć, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje. Marta Aleksiejczuk-Szotko.
Za.
Jan Borowski.
Za.
Grażyna Charytoniuk-Michej.
Za.
Paweł Dobiecki.
Za.
Drewnowski Dariusz Jacek.
Za.
Jermaniuk Włodzimierz.
Za.
Agnieszka Iwanowicz.
Za.
Marcin Kalinowski.
Za.
Antonina Kuna za. Zdzisław Kuźmicz.
Za.
Justyna Kurzel.
Za.
Janusz Lewkowicz.
Za.
Andrzej Michalczuk.
Za.
Edyta Bogusława Murawska.
Za.
Mariusza Nikolajuka, przepraszam, nie ma, dzwonił, że nie, nie może być obecny na dzisiejszych obradach sesji. Stwierdzam, że uchwała została, projekt uchwały został przyjęty do umieszczenia w dzisiejszym porządku obrad. Dziękuję i przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. To jest przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zabłudów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, druk numer trzydzieści dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden i poprosimy naszą panią skarbnik, panią Jolantę Waniuk o przedstawienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Zmiana w budżecie spowodowana jest bieżącą realizacją budżetu, jak również zmianami w zakresie dochodów i wydatków majątkowych. Ponadto jeszcze proponowana jest zaciągnięcie kredytu w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na zadanie w zakresie wodociągów na terenie gminy Zabłudów. Dlatego też, że zmiany te powodują zmianę nie tylko samej uchwały budżetowej, ale również zmianę W P F-u, czyli wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty czwarty. Proszę Państwa, zmiany w zakresie w budżecie, w zakresie dochodów, to są, to jak mówiłam, są to zmiany i majątkowe, i bieżące. I tutaj największe, największe przełożenie to mają zmiany takie, które wiążą się z wydatkami bieżącymi, to na przykład w zakresie dróg podpisana została umowa o inicjatywę lokalną i mieszkaniec sołectwa Halickie wpłacił piętnaście tysięcy złotych na remont Nowosady. Przepraszam, już, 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 już. Pan Jan pomachał głową, ja zareagowałam. Nowosady, tak, przepraszam, nie Halickie. Nowosady wpłacił y, piętnaście tysięcy, bo już zostało to wpłacone. I my w wysokości trzydziestu tysięcy zrealizujemy zadanie w zakresie remontu drogi położonej przy jego działkach też. Ponadto wprowadzono kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy, to jest kwota, do, w tym piętnaście tysięcy to jest kwota dotycząca środków przeznaczonych na zakup sprzętu hydraulicznego Lukas. Tutaj będziemy oczekiwali od naszej jednostki O S P w Folwarkach, żeby wpłaciła nam piętnaście tysięcy, które otrzymała z Samaszu. My dołożymy jako gmina trzydzieści, za zgodą oczywiście Rady, trzydzieści pięć tysięcy złotych i wówczas zostanie zakupiony ten sprzęt w granicach pięćdziesięciu tysięcy złotych. I chcielibyśmy, żeby sprzęt był na stanie gminy Zabłudów, a nie na stanie jednostki, dlatego nie jest przekazywana dotacja, tylko y, jak gdyby jednostka y, dokona wpłaty, tak, na ten cel. Ponadto Starostwo Powiatowe już przysłało uchwałę o tym, że wyraziło zgodę na dofinansowanie na czterdzieści tysięcy samochodów w Rybołach. I jest to dofinansowanie gminy, więc też my będziemy kupowali, my kupiliśmy ten samochód i my, że tak powiem, ponieśliśmy nakłady, z tym, że te czterdzieści tysięcy spowodowało, że zmniejszyliśmy nasz udział własny, a zwiększyliśmy udział dofinansowania pozyskanego z innego źródła, to jest od Starostwa Powiatowego. Ponadto pozostałe zmiany w zakresie bieżących dochodów to są zmiany wynikające z bieżącej realizacji poszczególnych dochodów, tak jak już obserwujemy po wykonaniu tych w sumie pięciu miesięcy tego roku. W tym roku, proszę Państwa, nie pobieramy opłaty targowej. To wynika z przepisów wyższego rzędu, czyli z ustawy bezpośrednio. I ta kwota, którą pobraliśmy w roku dziewiętnastym, jest podstawą dokonania rekompensaty nam tych niepobieranych opłat. W związku z tym do naszego budżetu wpłynęło już wpłynęło jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia sześć złotych. Jest to kwota, która była przez nas uzyskana w dziewiętnastym roku. Ponadto wprowadzone zostały kwoty związane z funkcjonowaniem MOPS-u jako jednostki budżetowej, czyli w związku z, ze zmianą, ze zwiększeniem środków na działalność MOPS, to jest w zakresie programu Wspieraj Seniora, została wprowadzona kwota pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery złote, a już mieliśmy wcześniej wprowadzoną dwanaście tysięcy złotych. Ponadto, co my tutaj jeszcze? Dokonano przesunięć w zakresie działań Rodzina, czyli też również są to działania MOPS-u. Ponadto wprowadzona została z, z, już z dochodów majątkowych, jak również po stronie wydatków majątkowych, wprowadzona została droga Ostru, Na odcinek drogi do zrobienia Ostrówki Dawidowicze, rozbudowa drogi sto sześć osiemdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt sześć B. Tutaj wprowadziliśmy tą drogę na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, środki pochodzące z Funduszu Rozwoju, chyba to jest dróg, rozwoju dróg, teraz to się tak nazywa. To z tego funduszu wprowadziliśmy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych trzysta pięćdziesiąt dziewięć, a w wieloletniej prognozie finansowej ten, tą część, która jest do realizacji na przyszły rok, bo w sumie droga będzie wykonywana do października przyszłego roku, tą drugą część ze środków własnych wprowadziliśmy w W P F-ie. I, i dochody to by było jak gdyby na, na dochody to by było wszystko. I proszę Państwa, w przypadku wydatków bardzo duża kwota nastąpiła w wydatkach majątkowych, ponieważ nastąpiło zwiększenie planu o trzy miliony pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem złotych. W tym wprowadzono zwiększenie planu na wodociąg Zajezierce Bobrowa siedemset trzydzieści trzy tysiące czterysta trzydzieści osiem złotych i pożyczkę na milion czterysta sześćdziesiąt złotych. Jest, jest to tylko kwota netto zadania, ponieważ podatek V A T podlega w naszym przypadku zwrotowi, więc nie możemy zaciągnąć pożyczki na ten cel. I ta kwota milion czterysta sześćdziesiąt jest to kwota oczywiście szacunkowa, kredyt, pożyczka, bo to nie, nie kredyt, pożyczka podlega umorzeniu po spełnieniu wymogów zarówno tych wymogów tak zwanych rachunkowych, czyli mamy nie dopuścić do przeterminowania którejkolwiek z rat, musimy pilnować tych terminów, chociaż nigdy nie dochodzi praktycznie do, przed, że tak powiem, nie, zapłac-, nie płacimy nigdy po terminie. Staramy się, żeby to było zawsze w terminie, chyba że jak, jakiś wyjątkowy przypadek, że bank nam od wysokości odsetek nie prześle, ale to, to jest sporadyczne, a tutaj będziemy mieli odsetki już wyliczone po prostu według y, skali. I y, również efekt musimy ekologiczny uzyskać, oprócz tego, że ten efekt y, tak zwany wynikający z rachunkowości jako samej. I tutaj y, od trzydziestu do pięćdziesięciu procent pożyczka może być umorzona w zależności od wysokości dochodów przypadających na jednego mieszkańca i że w związku z tym, że my jesteśmy bardzo bogaci, to y, dostaniemy umorzenie, możemy dostać maks trzydzieści procent. No ale trzydzieści procent to, to jest też ponad, ponad czterysta tysięcy. Ja myślę, że to nie jest taka mała kwota dla gminy Zabłudów, jeżeli byśmy, jeżeli by się udało to umorzenie uzyskać po spełnieniu warunków, no to byłaby to kwota, która by pozwoliła dokonać spłaty niższej o te ponad czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Ponadto pozostałe zmiany to właśnie to, o czym mówiłam, ta droga, ale o tym już mówiłam przy dochodach. Ponadto to też już mówiłam przy dochodach, czyli to zmiany w O S P w Rybołach, zmniejszenie o czterdzieści jeden tysięcy wkładu własnego, a zwiększenie o czterdzieści tysięcy udziału dofinansowania powiatu naszego białostockiego i te pięćdziesiąt tysięcy na zakup sprzętu hydraulicznego Lukas. Ponadto wprowadzono czterdzieści tysięcy na wykonanie przebudowy ścian konstrukcyjnych i wymianę gresu na korytarzu w szkole podstawowej w Białostoczku. Tak, tam jest błąd. Mhm. Ponadto wprowadzono, dokonano przesunięcia i zwiększenia o dziesięć tysięcy w zakresie opracowania wniosku do realizacji zadania z udziałem środków unijnych w Środowiskowym Domu Samopomocy w Krynickich. Ponadto wprowadzono roboty dodatkowe na wymianę lamp w parku i te, ta kwota była już wprowadzona w budżecie i wynosiła dziewiętnaście tysięcy złotych. Jednakże obecnie po otrzymaniu aktualnego kosztorysu zmiany tych lamp to jest kwota pięćdziesiąt tysięcy osiemset czterdzieści sześć złotych, więc zwiększamy o trzydzieści jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Ponadto sołectwo Zagruszany, chociaż jeszcze nie dokonało zmiany, ale planuje się dokonanie zmiany wydatków na dokończenie wiaty przy świetlicy w kwocie dwa tysiące dwieście trzydzieści złotych. To jest też wydatek majątkowy, ponieważ ta wiata była już, to jest kontynuacja zadania, a tego zadania u nas nie było w załączniku inwestycyjnym. I te przesunie-, pozostałe przesunięcia to są już w ramach poszczególnych działów i rozdziałów klasyfikacji budżetowej. Ponadto wprowadzono y, kwotę w wysokości szesnastu tysięcy dwustu złotych na dofinansowanie wkładu własnego w realizacji zadań związanych z O S P. I tutaj nasze jednostki składają wnioski i każda z jednostek może pozyskać określoną kwotę wraz też z naszym dofinansowaniem. Ponadto na potrzeby referatu gospodarki komunalnej to na oświetlenie, czyli na zużycie energii elektrycznej w W sieciach, w wszelkiego rodzaju stacjach wodociągowych, w oczyszczalni, w hydroforniach zwiększono o trzydzieści tysięcy dziewięćset dziesięć złotych. W wyniku tych zmian zostały zmienione wykaz zadań inwestycyjnych i środki na finansowanie, jak również dotacje udzielone z budżetu i przychody i rozchody, a przychody i rozchody to związane z tym są, że zaplanowana jest ta pożyczka z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I tutaj to już, co już mówiłam na początku, że te zmiany spowodowały również zmiany załącznika wieloletniej prognozy finansowej. I z mojej strony to ja dziękuję. Państwo macie pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo dla Pani Skarbnik. Chciałam radnych poinformować, że my na posiedzeniu komisji wszyscy radni obecni na posiedzeniu Komisji Budżetu Spraw Lokalnych i Praworządności wydali pozytywną opinię do przedstawionego projektu uchwały. I otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Grażyna Charytoniuk, Miki.
Proszę Państwa, chciałabym, mam takie dwa pytania. Po pierwsze, sprawa wodociągu. Chciałabym, żeby to zostało wyjaśnione, dlaczego akurat ten odcinek i czym to zostało umotywowane. A po drugie, jeżeli chodzi o sprzęt Lukas, też czym to jest umotywowane, że akurat dla tej jednostki i czy to było uzgodnione z komendantem. I Państwo wiecie, że Ochotnicza Straż Pożarna jest organizacją pozarządową, więc również może sama składać wnioski o różnego rodzaju dofinansowania, może uczestniczyć w grantach. Wszystko.
Dziękuję.
Postaram się udzielić odpowiedzi na pierwsze pytanie. Mamy dwie przygotowane dokumentacje na rozbudowę sieci wodociągowej. Mówię o samej sieci wodociągowej. Pomijam te wnioski, które zostały złożone do P R O W u i otrzymały dofinansowanie i mówią o maksymalnym stopniu wykorzystania środków zewnętrznych. W chwili obecnej tych środków generalnie nie ma. Budżet był przez nas wspólnie przygotowywany na koniec roku i ta pozycja, mówię o budowie akurat sieci wodociągowej, akurat w relacji Zajezierce Bobrowa już wtedy się pojawiła. Wobec tego praktycznie pół, pół roku temu. Zawsze możemy zadawać pytanie, dlaczego jedna, a nie druga na przykład miejscowość. Dwie dokumentacje praktycznie były przygotowane w tym samym momencie, mówię o czasie. Jeśli chodzi o liczbę osób potencjalnych albo deklarujących gotowość do podłączenia się do sieci wodociągowej jest, można powiedzieć, identyczna. Wobec tego są porównywalne pod tym względem. I naprawdę chyba nikomu z nas nie uda się udzielić odpowiedzi na to pytanie, dlaczego ta, a nie druga. W mojej opinii, i tutaj też podczas już komisji o tym mówiłem, w przypadku zwłaszcza zabudowy zagrodowej, z którą mamy do czynienia na terenie naszej gminy, bardziej sensownym, mówię na przyszłość, rozwiązaniem jest niekoniecznie budowa samej sieci wodociągowej, tylko zabezpieczenie nawet z naszych środków budżetu gminy pieniędzy na granty, które umożliwią budowę, ale studni głębinowych z dofinansowaniem, jeżeli nie ma środków zewnętrznych, to z dofinansowaniem z budżetu gminy. Także przypomnijcie mi Państwo również o tym podczas tworzenia budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, żebyśmy uwzględnili po prostu w naszym budżecie pewną pulę środków i sukcesywnie, tak jak w chwili obecnej mówię o przydomowych oczyszczalniach sieci, mielibyśmy możliwość skorzystania jako mieszkańcy również z grantów, które pozwoliłyby na zabezpieczenie potrzeb w zakresie dostępności wody, wody do celów bytowych.
Przepraszam, mogę tylko jeszcze jedno. Panie burmistrzu, żeby zadowolić mieszkańców, bo tam jest, są Miniewicze, Laszki i Kolonia Krynickie. Bardzo proszę powiedzieć, no jakie mieszkańcy mają szanse ewentualnie, żeby ludzie wiedzieli po prostu, dzisiaj nie mogą tu przyjść.
Szanowni, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o szanse, mamy nową perspektywę już finansową, praktycznie ona się rozpoczyna. Myślę, z moich akurat ustaleń wynika, że być może środki na rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej, ograniczone to ograniczone, ale pojawią się w końcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I wówczas będziemy, podobnie jak w poprzednich latach, starali się złożyć odpowiedni wniosek, w ramach którego uwzględniona zostanie ta przedmiotowa inwestycja. Pamiętajmy również o tym, że nie chodzi tylko i wyłącznie o rozbudowę istniejących sieci wodociągowych, ale zapewnienie zarówno ciśnienia, jak i dobrej jakości wody. Tak więc myślę, że to jest perspektywa po prostu kolejnego roku, kolejnego, myślę, roku. A wszystko się wyjaśni, bo w chwili obecnej są prowadzone rozmowy między Polską a Komisją Europejską. Umowa ramowa ma być podpisana. Myślę, że to będzie generalnie koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a kiedy pojawią się nowe konkursy, trudno mi akurat powiedzieć. Najwyżej maksymalnie spodziewam się, że za rok. Proszę.
A odpowiedź na drugie jeszcze pytanie?
Jeżeli chodzi o drugie, drugie pytanie, sprzęt, który, o którym tutaj jest mowa, czyli sprzęt z przeznaczeniem akurat dla O S P Folwark. Podobnie praktycznie każda jednostka mogłaby postąpić. Jednostce udało się uzyskać piętnaście tysięcy dofinansowania z Samaszu. Zawsze można mieć dylematy, dlaczego jedna, a nie na przykład druga. Cały sprzęt kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, to jest jeszcze stara cena, wobec tego jeżeli będzie wola po prostu rady, to zrobimy to w ten sposób, że sprzęt stanie się własnością gminy Zabłudów, a nie będzie własnością stowarzysze-, stowarzyszenia, którym jest jednostka O S P. Stąd na przykład jest również w projekcie uchwały dotyczącym zmian budżetu jest informacja o przeznaczeniu w formie dotacji na rzecz gminy Zabłudów kwoty piętnastu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o możliwości pozyskania środków zewnętrznych, wszystkie jednostki korzystają w różnym oczywiście stopniu, ale korzystają ze źródeł zewnętrznego współfinansowania, określają swoje potrzeby. W chwili obecnej otrzymaliśmy my jako gmina dwadzieścia pięć tysięcy złotych dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego w obszarze właśnie Ochotnicze Straże Pożarne. W tym budżecie również dokładamy czternaście między innymi tysięcy złotych z naszego budżetu, aby w jakimś stopniu zaspokoić potrzeby wszystkich, wszystkich jednostek. Wkrótce będzie, już jest ogłoszony nabór, mówię o konkursie w ramach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i każda jednostka indywidualnie będzie mogła również korzystać z tych środków, a przynajmniej aplikować. W tym celu, aby zwiększyć również prawdopodobieństwo uzyskania dofinansowania, bowiem stowarzyszenia borykają się najczęściej z ograniczoną pulą środków własnych. Wobec tego w tym celu chcemy zabezpieczyć z budżetu gminy wkład własny dla jednostek O S P w kwocie dwanaście i pół tysiąca złotych.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Bardzo proszę, Andrzej Michalczuk.
No tak, tylko szybkie pytanie mamy w kwestii wyjaśnienia. Który to odcinek drogi ma być robiony w Nowosadach?
Myślę, że to pytanie akurat przejdzie, chyba że pan radny akurat Skryński wprost jest w stanie określić, pan Jan Borowski, przejdzie na pana kierownika gospodarki komunalnej. Jest to droga akurat wewnętrzna nasza, prowadząca, tylko jeśli chodzi o lokalizację, myślę, że Janek będziesz mógł to zrobić lepiej.
To znaczy ja mam informację może nieoficjalną, który odcinek drogi ma być wyremontowany i wolałbym, żeby to odpowiedział jednak kierownik. Dziękuję bardzo.
Pan kierownik pojawi się na sesji, wobec tego prosiłbym też, zapamiętamy to i skierujemy pytanie do pana kierownika, jeżeli możemy tak zrobić.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę.
To jest inicjatywa lokalna.
Ja przepraszam.
Szanowni Państwo, ja tylko akurat powiem, możemy oczywiście teraz poprosić pana kierownika w międzyczasie. Może poprośmy pana kierownika, żebyśmy wiedzieli, ale jeżeli chodzi, ja tylko przypomnę. Z mojej inicjatywy pojawiła się kilka lat temu, yy, pojawił się projekt uchwały w sprawie inicjatyw lokalnych, który stwarza szansę realizacji większej ilości różnego rodzaju zadań przy ograniczonym zasobie finansowym, jakim dysponuje gmina. W związku z tym uwzględniliśmy możliwość partycypacji w kosztach bądź też w pracy na przykład poszczególnych, bezpośrednio przede wszystkim zainteresowanych na przykład realizacją jakichś inwestycji mieszkańców. Stąd jeżeli yy, tutaj jest jeden z przykładowych akurat takich, jedno z przykładowych przedsięwzięć, przedsięwzięć, pojawił się wniosek finansowanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, czyli środki zewnętrzne, w tym wypadku mieszkańca, piętnaście tysięcy złotych i nasze z budżetu również piętnaście tysięcy złotych. Jest pan kierownik wobec tego, może będzie w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie, o który odcinek drogi chodzi w tym wypadku. Panie kierowniku?
Panie radny, bo to pan radny Jan dał taki. To jest tak, jak się wjeżdża do Nowosad od strony Zabudowa, to jest pierwsza droga w lewo. Tam złożyli państwo taki wniosek, gdzie wyrazili zgodę na dopłatę, na współfinansowanie tej drogi. No i podpisaliśmy umowę i na tej podstawie będziemy tę drogę realizować. Ogólnie to wychodzi gdzieś około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent.
A jaki to jest odcinek drogi, szerokość, jaka długość jest i jak to ma być wykonane?
Długość to jest około trzystu pięćdziesięciu metrów, szerokość około sześciu metrów.
I za trzydzieści złotych taki odcinek drogi można zrobić? Za trzydzieści tysięcy?
Za trzydzieści tysięcy.
I z rowami po bokach?
Znaczy tam akurat nie ma możliwości wykonania rowów. Planuje się wykonanie podsypki z piasku, ewentualnie gruz tak zwany, no i na wierzch trochę żwiru.
Poprawa przejezdności.
Ogólnie to jest poprawa przejezdności.
trzysta pięćdziesiąt metrów, tak?
Tak.
W tym jeszcze dodam na temat tej, tego remontu.
Dziękuję bardzo.
W tamtym roku wyznaczyliśmy tę drogę. No i w tym roku częściowo właściciele gruntów po lewej stronie, a konkretnie sołtys, wyciął drzewa, żeby nie przeszkadzały. No i mniej więcej w tej chwili chcemy zrealizować tę inwestycję.
Ja dziękuję bardzo dla kierownika. Przechodzimy, czy ktoś jeszcze z radnych chciałby zabrać głos na temat przedstawionego projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę. Wobec tego poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zabłudów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to jest druk numer trzydzieści dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Po raz kolejny.